Wiesz, co jest najlepsze, stary, w tym wszystkim? Wczoraj wyszedłem na miasto, nie? Od dawien dawna. Nie byłem na mieście. Dawien dawna.
Ty, ja też. O kurwa, likuję ci historię, pierdolę, bo mi nie wypadało mówić u siebie.
Stary, ja lepiej...
No, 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 dawaj.
Dobra, to ja likuję ją najpierw, stary. Znaczy nie twoją, bo twojej nie znam.
O, ja pierdolę.
A nie, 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 właśnie nie twoją, moją. Stary, idziemy sobie wczoraj na mieście, nie? Bo dosłownie się spotkaliśmy tam na godzinę z Dawidem, bo mieliśmy jeden temat do jakiejś tam do pogadania.
Mhm.
No i wyszliśmy na miasto i tam pogadaliśmy za chwilę. Stary, wchodzimy, stary, do zamieszania. Nie? To jest taki lokal, my tam byliśmy, pamiętam.
Zamieszki.
<laughs> No to jest ten lokal, co ty zawsze się śmiejesz, że o, jak tam wchodzisz, to kurwa dziewczyny się z tobą witają. Actually też się przywitały, także tradycja została zostawiona. No i z barmanem wiadomo, piona zbita, bo się znamy tam dobrze, kumple.
To jest cringe. No wiadomo, no, no, no.
Stary, i staję przy barze. Stary, patrzę, nie, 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 nie.
A tam jedna osoba, której nie znam, ja pierdolę. Surrealny scenariusz.
<laughs> Nie, nie, nie. Patrzę na lewo, a tam Adrian Polak, stary. Ale pomimo tego, że to był Adrian Polak, pomijając ten fakt, że to był Adrian Polak, to przy nim była, stary, dziewczyna, co nie byłoby dziwne, ale dziewczyna była, stary, tak bardzo wkręcona w chłopa, tak bardzo, że ona zaczęła mu, kurwa, zaplatać, teraz słuchaj, zaplatać warkoczyka ze sznurków przy bluzie. Czy ty to, kurwa, rozumiesz? Dziewczyna jest tak bardzo, stary, tak bardzo jest into facet, nie?
Trochę przylepiono. No to...
Że zaczęła mu napierdalać warkoczyki ze sznurków przy bluzie, nie?
Mhm.
I ja tak patrzę na to i mówię, ja pierdolę. No.
To wiesz, jaki jest hit?
No.
A propos znanych osób spotkanych losowo?
Mhm.
Za moją ścianą, na moim piętrze jest trener personalny, nie? Wiesz, kto do niego chodzi i był na przykład dzisiaj?
No. Kto?
Dubiel i Natsu.
O kurwa.
No joke. Spotkani, kurwa, dosłownie na, kurwa, tym, klatce schodowej.
O kurwa.
<laughs> No, no joke, kurwa.
Ale że się z nimi minąłeś, czy coś, czy...
No.
A oni nie wiedzą, jak wyglądasz, nie?
Stary, ja, no nie, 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 nie wiedzieli, że to ja, ale wiesz, jakby kwestia jest taka, że wchodzę do windy, naciskam piętro, nie?
No nie. No.
I wiesz, zjeżdżam, bo ja ogólnie wynosiłem śmieci, a u mnie się przez piwnicę wynosi śmieci, no nie?
No, no.
Dojeżdżamy do zero, czyli do, wiesz, do wejścia, Dubiel i Natsu wchodzą, nie? Wchodzą do windy i o, już wciśnięta. Ja takie, kurwa, no tylko moje piętro jest wciśnięte, co jest, kurwa, nie?
<laughs> O kurwa.
Tak siedzę, siedzę i stary, u mnie jest jeszcze tak, że jest winda i są tak 4 mieszkania po lewej, 4 mieszkania po prawej, nie?
O.
I ja mam po lewej, a oni kurwa za mną idą po lewo.
I tak Smerf darł ryja na Amogu, to nie było nic słychać.
I tak myślę, nie no kurwa, czy to jakiś pierdolony prank? Dubiel odpierdala pranka w tym momencie? Nie wiesz, jakby pojebana sytuacja, nie?
Ja pierdolę.
I kurwa oni się zatrzymują jedno mieszkanie przed moim.
O, dobra, to nie będę. Po lewej, nie? Bo po lewej tylko masz.
Po lewej, ta.
Po lewej.
No pojebano.
Yeah. <laughs> A słyszałeś jakieś krzyki czy coś?
<laughs> To był kurwa... Nie, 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 nie. Dlaczego miały być krzyki wrzużam, bo nie rozumiem.
Ja myślałem... Ale skąd wiesz, że to jest fizjoterapeuta?
No bo wiem. <laughs> Nie no, wiem po prostu. Już głupio teraz mówić, bo potem ludzie zestalkują chłopa.
Okej. A, no tak, okej, dobra.
Ale...
Make sense, make sense.
Bo wiesz, ma profil po prostu na...
Mhm.
No, znaczy ja wiedziałem dlatego, że kiedyś Angela go przeglądała i chłop na Instastory wjebał sobie zdjęcie dosłownie jakby prawie z mojego mieszkania, wiesz, z widoku, no nie? No bo wiesz, mieszkamy ściana ścianę.
<laughs> No tak, tak.
I zdziwiła się, czy on u mnie był, nie? A ja mówię, nie.
O kurwa, ludzie coś piszą.
I ja go już wcześniej widziałem. A, no Gauer, no to jak ludzie wiedzą, to da. No to normalnie u niego, czaisz?
A. Aha.
Pojebane. Ale to nie jest jeszcze ta historia, którą miałem powiedzieć, stary. Wczoraj, <laughs> a to ja wczoraj też byłem w ogóle na mieście po streamie, nie?
No.
I słuchaj, była restauracja, jakaś nowa, nowo otwarta, się potem zorientowałem, że jest nowa, ale otwarta do trzeciej, bo był piątek, no nie?
No.
I ty, chyba nawet na Dubielu ludzie piszą Dubiel Insta.
Jest ten widok, ta. Ta, ja już to sprawdziłem na telefonie, ale jak ty to powiedziałeś, to już możemy pokazać chyba.
No ta, no.
No bo ta. No. No.
Kurwa, ćwiczą sobie ścianę obok mnie, nie? Popierdolone.
Ale stary, dla mnie jest jedna rzecz, inna bardziej popierdolona. Że chłop kurwa na fitnessie się dorobił czegoś takiego.
No, pojebane.
Patrz, tu jest widokiem.
<laughs> Kurwa, idziesz do windy, a tu Natsu i Dubiel i kurwa na twoje piętro jadą. A na jednym piętrze 6 mieszkań. <laughs> Takie kurwa, ale awkward sytuacja.
Czemu on oznaczył dupę Natsu i napisał Kim Kardashian tym na live'ie?
Kurwa, musimy kiedyś odjebać szajs. To Thorek, namawiam cię do odjebania szajsu.
Ja, stary, szczerze dzisiaj nie musisz mnie namawiać. Co mam odjebać? Stary, mów.
To idziemy, to idziemy.
Odwalić Pornhuba, odpalić na streamie?
Słuchaj, słuchaj. Idziemy, idziemy, ale słuchaj, nie, słuchaj, słuchaj.
Patrz, co się dzieje. No, dobra, no.
Restauracja, sorry, skłamałem, nie do trzeciej, do pierwszej jest otwarta, no nie?
No.
I Angela była na jeden dzień w Warszawie teraz i mówi, idziemy, wyjdziemy sobie gdzieś, no nie? Mówię, spoko, nie ma problemu, wiesz, mogę, no nie?
No.
I tak wiesz, jest 23 tam, nie wiem, skończyłem chyba 10 czy coś takiego i zobaczyła, że jest restauracja nowa, mieliśmy iść do setki najpierw, no nie?
Mhm. No.
Ale chuj, była jakaś nowa restauracja otwarta, która miała 4.8.
Mhm.
Duża, wiesz, duża opinia, bardzo nowy lokal i taki bardzo modern, no nie? Lokal.
No, no, no.
Ale widzę, że tylko 46 ocen, nie? I mówię, że kurwa, no niby 4,8, a 46 ocen. Dla przykładu setka ma chyba z 1000, no nie?
Mhm.
Czy coś takiego.
No.
No bo dużo jest ocen, no nie?
W chuj.
Okazuje się, że lokal jest od czerwca. No a mamy początek lipca, czyli dosyć nowy, no nie?
Mhm.
Przychodzimy przed północą, lokal otwarty do pierwszej. Okazuje się, że był koncert Coldplay, no nie? Bardzo dużo miejsc zajętych, ale i stary, stoimy przed lokalem, są miejsca, stoliki, no nie?
Był wczoraj, był.
Ale stary, nikt nie podchodzi nas zaprosić do środka, jest poczekaj na kelnera. Za nami już kolejka chyba z 15 osób, nie?
Mhm.
I nagle przychodzi jakiś chłop w garniaku, jakiś menadżer i mówi, no proszę tutaj, nie? Daje nam stolik, idzie, I I shit you not, I shit you not, no nie będę mówił, bo nie chcę mówić.
Ale jak się nazywa restauracja? Aha, dobra.
Bo czekaj, bo to zaraz wrócimy do clou historii.
No dobra.
I siadamy i nikt do nas nie przychodzi przez 40 minut, przysięgam. W sensie my sobie tam gadaliśmy, więc jakby no, not big deal, ale wiadomo, nikt do nas nie przychodzi, nie?
No.
Obok nas jakaś para w ogóle z Włoch i wkurwieni są i wyszli, nie? Ja mówię, ty, faktycznie tak nikt do nas nie podchodzi, to może podejdziemy, no nie?
Mhm.
I jakby, wiesz, kelnerka przychodzi i my mówimy, przepraszam, możemy zamówić, a ona tak patrzy się na nas, zaczyna się śmiać i mówi, <laughs> nie no, przecież my zamykamy za 40 minut, już was nie obsłużymy, nie? A wiesz, Angela taka wkurwiona, bo ona jest trochę taka roszczeniowa i mówi tak, no, chcemy teraz zamówić, ale już siedzimy tutaj 40 minut, no nie?
Serio?
I wiesz, i przychodzi menadżer i mówi, że no już nie obsługujemy jedzenia. A ona mówi, no że czekamy godzinę. No, jeżeli państwo czekają godzinę, no to możemy was obsłużyć, ale czas oczekiwania 2 godziny. Tak, żebyśmy tylko zrezygnowali, nie?
Co kurwa?
I ja nie chciałem, ja chciałem mu powiedzieć, proszę pana, wasz lokal jest otwarty przez dosyć znaną osobę, ma tylko 40 opinii. Nie chcę być egotopem, ale mogę sprawić, jak jest tylko 40 opinii, że jutro ta średnia naprawdę się obniży diametralnie, tak nie do odratowania. Bo jak jakiś lokal ma 100 tysięcy opinii, to chuja zrobię, ale jak ma 40 opinii, to jutro może być kurwa kilka tysięcy opinii negatywnych.
No.
Ale wiesz, już stwierdziłem, że chuj nie mówię tego, no bo nie chce mi się, nie?
No.
Ale wiesz, co jest najlepsze? Jak o tym gadaliśmy, to para obok powiedziała, że oni czekają, żeby ktoś do nich podszedł z rachunkiem 40 minut. Czaisz?
Dobra, stary, napisz mi na Discordzie, co to jest za lokal.
Bo oni mają tak wyjebane, więc stwierdziłem, stary, zaraz ci napiszę, zaraz ci napiszę.
Napisz mi na... I usuń od razu. No.
I stwierdziłem, stary, że skoro oni tak mają wyjebane, że czeka się na rachunek tyle czasu, to idźmy tam kiedyś, nażryjmy się za 6 stów, zostawmy kartkę, było nas obsłużyć szybciej i wyjść. I wiesz, za godzinę się zorientują, że ty kurwa, ich już nie ma od godziny, nie? Niech kurwa pilnują swojego. No nie wiem, chłop czeka 40 minut, bo powiedział, mogę prosić rachunek?
No ale tak jest, stary, no.
Tak, nie ma problemu. I on czeka 40 minut na to, żeby wiedzieć, ile zapłacić. To chuj, jak oni mają tak wyjebane, nażryjmy się za 5 stów, zostawmy kartkę, no było nas obsłużyć i sobie wyjdźmy. Skoro, stary, tam był taki burdel, ja ci przysięgam, 40 stolików, 10 kelnerów i oni jakby, oni siedzą przy barze i rozmawiają z barmanem.
Ale tak jest, prawda, no.
Bro, dobra, czekaj, jaki to jest bar?
To jest, stary.
Ja muszę, czekaj, bo muszę na Google.
Tylko napisz mi, a to jest bar, czy to jest ten? Czy to jest restauracja?
Nie, czekaj, nie mogę znaleźć pina na Google, ale masz to.
<clears throat> Mhm.
Ale już widzę, że w ogóle się spierdoliła ta opinia.
A no. A nie znam tego lokalu, szczerze.
Ale patrz, jedyne negatywne opinie to dwie gwiazdki, 40 minut czekania na drinka i dodatkowo opłata za obsługę XD.
Gdzie to jest? A. Faktycznie.
Arogancka obsługa, bardzo miłe porcje, lecz niestety nie, 30 minut czekania na kelnera.
A miasto podasz? No kurwa, w Warszawie. Warszawa, no.
Ale zdjęć, wiesz, nowy, bo nie znasz, ale zobacz, zdjęcia jedzenia bardzo ładne.
Ale widzę, no.
Co ciekawe, ta restauracja jest też w Sopocie, jak widać.
Nie, nie widać, dobra. A jest Sopocie. I w Sopocie ma stary w chuj dużo opinii.
No i ona została otwarta w Warszawie i stary mają tak wyjebane, że Jezusku.
Ja pierdolę.
Stary, no w Sopocie, no nie będę mówił ile, ale...
Wiesz, stary, są tak nowi, że mają kurwa 40 opinii na Google, nie?
No.
Tak ekskluzywna restauracja.
A w Sopocie powiem wam, że mają kilkaset razy więcej, kilkaset razy więcej.
Tak wyjebane. Ale wiesz, chodzi o to, że dobra, wiesz, wyjebane, bo ten, ale chłopy mówią stolik obok, że oni poprosili o rachunek, chłop mówił, że dobrze już idzie i oni czekają 40 minut, żeby móc zapłacić.
Wyśmienite śniadanie.
Więc mówię, trzeba ich kurwa nauczyć, iść, nawpierdalać się za free i jeżeli nie przyjdą z rachunkiem przez 5 minut, to po prostu wyjść.
Ale patrz to, stary. Stary, masz to. Lokalizacja super, jedzenie i drinki dobre. Dzisiaj nie doczekaliśmy się na obsługę.
No ale stary, bo wiesz co jest stary hitem?
Pomimo małego obłożenia lokalu. Ja pierdolę.
Dla mnie to jest hitem, że stary, bo gdyby na przykład, gdybyśmy stali, no nie, wiesz, przy wejściu, no nie? I kelner by podszedł i powiedział, wiedzą państwo co, mamy dzisiaj bardzo duże obłożenie, bo był koncert, niestety nie możemy państwa dzisiaj obsłużyć, to my byśmy nie czekali, wiesz, no po prostu wchodzimy i jest taka, trochę taka, wiesz, tabliczka zamknięte, no i albo już jest full, no nie?
No tak, no.
Tak jest normalnie, ale chłop mówi, zapraszam, zaprowadza nas do stolika, siada, daje nam menu i kurwa nie wraca już.
No tak.
<laughs> Po prostu kurwa my se siedzimy godzinę.
No to jest zjebane, stary.
Co to kurwa jest? Chłop nam dał menu, powiedział proszę sobie coś wybrać, idzie i już kurwa nie wrócił nigdy. No kurwa. I potem my podchodzimy do jakiejś kelnerki i mówimy, przepraszam, nas ktoś obsłuży, a ona pół godziny zamknięcia jest, już was nie obsłużymy. To kurwa, no siedzę tutaj godzinę, ty pizdo, no nie wiem, no Jezus, to jest tak, było tak kurwa dziwne, że nie wiem, abstrakcja dla mnie, co się po prostu wydarzyło, nie?
Ja pierdolę. Pojebane, stary, jazda z nimi tam. Nie no, Lipciu pracuje w gastronomii.
No właśnie, generalnie sytuacja jest taka.
Wiesz, że Lipciu jest szefem kuchni? Giga Chad.
Giga Chad.
Ta, daj adres.
No bo technicznie jakby głupie jest, wiesz, bo jakieś tam bombardowanie, bo to też wyjebane, żeby kogoś tam bombardować opiniami, ale jakby wiesz, chodzi o to, że no to jest popierdolone, nie?
No. Zastępcą. A, tam Lipciu, kwestia czasu. No. No.
Bo ja całkowicie rozumiem, że mają jakieś obłożenie, że coś tam, no nie?
Fakty, no o tym mówię.
Ale to po prostu, wiesz, jakby kelner cię zaprasza do stolika i on cię potem obsługuje, no nie? Wiesz, na zasadzie, że wiesz, ty jesteś jego klientem teraz, no nie?
No ta, no.
I potem ty dostajesz od niego napiwek i w ogóle. A chłop mówi, tak, tak, jest tutaj miejsce wolne, oczywiście zapraszamy, przyjmujemy. Chłop cię zaprasza do stolika, daje ci dwie karty menu, jedna dla mnie, druga dla Angeli. Mówi, że proszę sobie coś wybrać, zaraz podejdę. Chłop idzie i już, kurwa, już go nie widzieliśmy.
No ale stary, dla mnie, ja się nie znam na gastronomii, nie?
To jest fucked up przecież.
Ale według mnie, jak masz restaurację, to top 1 oczywiście zawsze jest jedzenie, no bo smak wszystko może ci przebić i tak dalej, ale zaraz za jedzeniem jest obsługa, stary. Od razu za...
No tak.
I nie chodzi... Potem jest, wchodzi według mnie, wiesz, wystrój, czystość i tak dalej, i tak dalej. Dla mnie, według mnie najważniejsze oczywiście smak jedzenia i tak dalej.
Poproszę o nazwę lokalu.
Multicam nie likuje, no nie.
Jeżeli kelner zaprowadził do stolika i sobie poszedł, totalnie zniknął i nie wrócił, to może to
Ale jeżeli masz obsługę, wiesz, jakiegoś chuja i tak dalej,
A Multicam
być mój stary,
to jest tak...
napisał.
Stary!
podobny system działania.
Ty multicam?
Jak przyszedł i nigdy nie wrócił, to to może być mój stary.
Multicam to jest szef, no to trzeba powiedzieć. Ale pomijając ten fakt, stary, według mnie słaba obsługa może ci obrzydzić jedzenie. Według mnie.
No tak.
Jeżeli masz, wiesz, jeżeli masz serwowane jedzenie, tak wiesz, na odwal się i tak dalej i obsługa, stary, jeżeli jest fajna, nawet bym powiedział więcej, że często w restauracjach jest obsługa i ogólnie jakby traktowanie klienta jest nad jedzeniem. Nawet jak ci jedzenie będzie smakować, to pomyślisz sobie, Boże, jaki miły kelner mnie obsługiwał. Tak, experience samej restauracji, nie?
Experience jest, no nie? Ale stary, tutaj po prostu, bo wiesz, wyobraź sobie, że już zjadłeś, siedzisz w restauracji, zjadłeś, prosisz o rachunek, bo już chcesz iść, chcesz po prostu zapłacić, nie?
No. No ta.
A chłop mówi, no zaraz przyjdę z rachunkiem i go nie ma 40 minut. No to stary, to kurwa, to spierdalaj, to idę, nie wiem, no jakby come on.
Lipciu, no właśnie, no. To prawda. Ja pamiętam, stary, byłem kiedyś w... To było przypadkiem, bo w życiu tam nie wrócę. Ale byłem kiedyś, poszedłem do tego, jak się nazywa? Modesta Amaro do restauracji, nie? Gdzie tam masz, kurwa, uważaj, chwilę.
Mhm.
Tam, stary, kupuj... Momenty, przepraszam, nie chwilę, momenty, momenty.
Momenty, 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 no.
Ogólnie nic tam nie zjadłem, żeby nie było. Dlaczego? Bo obsługa była tak bardzo niemiła. Jeden ziomek, stary, ja przyszedłem, oczywiście może dlatego, że może siedzieliśmy i tak dalej.
Byłem najebany i waliło ode mnie.
Nie, no nie byłem najebany, nie byłem najebany, nie, no nie, nie, nie. Ale przyszedłem i ogólnie jeden ziomek, my tam usiedliśmy i tak dalej, ale skończyło się tylko na drinkach, ponieważ ziomek, ja się zapytałem, czy mógłby mi powiedzieć coś o potrawach, nie, które ci serwują i tak dalej. I jedyne, co mi kelner powiedział, to wszystko jest w menu.
Mhm.
I to było to nie, i koniec. I on odszedł. I on, czy mogę coś do picia prosić? A mówię, kurwa, stary, płacę za momenty, za małe potrawy, które właśnie jakby, jak mają być experience, wiesz, jakby no, każda potrawa ma tworzyć ci ten.
Mają być experience'em, nie?
Nie no, kelnerzy muszą znać, no tak, no o tym mówię, nie? Ja tam byłem, pamiętam, z kolegą akurat, byłem z ziomkiem, usiedliśmy tam i mieliśmy sobie pogadać. I jak ja usłyszałem, że jak zamówiłem, tam było, nie wiem, tam masz do wyboru, czy możesz wybrać sobie 3, 6 czy 9 momentów chyba tam było w tym momencie. I tam było coś takiego, że ja zapytałem się, czy mógłbym opowiedzieć coś o każdej z potraw.
Mhm.
A on mówi, wszystko jest opisane w menu. Ja powiedziałem, aha, dzięki. I schodziliśmy na drinkach, dosłownie, piliśmy cały tam drink, posiedzieliśmy sobie z pół godziny, popiliśmy, ale to ci pokazuje to, że nieważne jak dobra jest restauracja, bo ogólnie restauracja Modesta Amaro ma dobrą opinię, że naprawdę są smaczne rzeczy i tam wiesz, masz jakieś wymyślne rzeczy, jakiś mech, jakiś kurwa, no pojebane rzeczy jakieś ten, ale jeżeli kelner ci zjebie humor na samym starcie,
Mhm. To fajnie brzmiało. Zajebiste masz potrawy, masz mech.
no ale tak to wygląda, no.
<laughs> Stary, ogólnie reputacja jest giga. Masz trawę do zjedzenia i kurwa mech.
No patrz.
No to chyba pokczamp, ale niestety kelner źle ściął trawę, więc nie było tak fajnie.
Momenty Modesta, no, <laughs> no ale tak nie.
<laughs> Nie, ja wiem w ogóle, o co chodzi, bo ja słyszałem o tym, <laughs> ale wiesz.
Stary, on ma 400 opinii, 4,6 opinii na Google, czyli ogólnie git, nie?
Wiesz, jakby, bo najlepsze jest to, że wiesz, gdyby ta restauracja, w której byłem, miała na przykład dwie gwiazdki, nie, czy coś, no to bym stwierdził, okej, no po prostu wszedłem do gówna, to
Kto to kurwa jest?
No ta, no.
czego oczekiwałem, no nie? A tak jak ty mówisz, wiesz, na przykład masz Amaro, albo na przykład ja mam tą, nie, że wiesz, to jest sieć restauracji, stary, w ogóle w Łodzi masz restaurację i wszystko, no nie?
No ta, ta.
A tutaj, wiesz, i masz te negatywne opinie, to co ci wysłałem, nie? Że na przykład, no czekaliśmy 40 minut, albo tak jak ja mówię, że jakiś Włoch się wkurwił i wyszedł, a typiara obok mnie powiedziała, że 40 minut na rachunek czekają.
No ta, ta, ta.
Jak to się kurwa dzieje, nie? To jest jakieś pojebane.
No według mnie, no to jest słabe przeszkolenie staffu. Bardziej według mnie to może być tak, że jeżeli oni odnieśli sukces w Sopocie, to pomyśleli, kurwa, mamy ogromny sukces w Sopocie, bo w Sopocie faktycznie, czad, jakbyście sprawdzili tą restaurację, ma dobrą opinię i ma ponad, wiesz, kilka tysięcy opinii, nie?
Autoplay, nie?
Więc oni mają sukces w Sopocie, nie? I nagle ci wychodzi, że oni mówią, dobra, to założymy w Warszawie, nie stolica kraju. No i mają, dobra, zatrudnijcie tam kelnerów, zatrudnijcie obsługę i to pójdzie sobie ten, macie tutaj przepisy, nie? I wydaje mi się, że to jest po prostu, wiesz, że oni skupiają swoją, wiesz, całą, nie wiem, właściciel tej restauracji pewnie skupia się na Sopocie, a dalej po prostu w Warszawie, że to puścili sobie, żeby to sobie funkcjonowało, nie? A jak w Sopocie się <laughs> nazywa? Murphy, sprytnie chciałeś mnie wykorzystać. Bardzo sprytnie. Nie powiem ci, bo się nazywa tak samo pewnie.